Samsung Bespoke Jet Pet z unikalną stacją czyszczącą All-in-One to prawdziwy przełom w kategorii odkurzaczy pionowych. To urządzenie z najwyższej półki, które pomoże Ci szybko i łatwo pozbyć się zabrudzeń i sierści Twojego pupila z każdej powierzchni. Wyjątkowy design sprawia, że to nie kolejny sprzęt, który trzeba chować w szafie. Ten odkurzacz może stać się nowoczesną ozdobą Twojego mieszkania. Innowacyjna stacja czyszcząca All-in-One służy nie tylko do ładowania odkurzacza, ale także automatycznie opróżnia pojemnik na kurz. Wystarczy, że naciśniesz jeden przycisk, by wszystkie zanieczyszczenia trafiły do pojemnego, antybakteryjnego worka, który jest bardzo prosty w wymianie. Użytkownik nie ma żadnego kontaktu z brudem i alergenami, a Samsung Jet jest zawsze gotowy do pracy. Najwyższy poziom czystości z Samsung Jet osiągniesz dzięki dwóm systemom filtracji. Jednym w odkurzaczu, który usuwa aż 99,999% kurzu i alergenów, nie pozwalając im wrócić do otoczenia i pozostawiając Twój dom higienicznie czystym. A drugi system filtracji znajduje się w stacji czyszczącej, więc kurz nie wydostanie się z powrotem na żadnym etapie sprzątania. Silnik o mocy aż 580 W i wydajna bateria pozwalają na nawet do 60 minut efektywnej pracy, dzięki czemu możesz posprzątać całe mieszkanie bez przerw na ładowanie odkurzacza. Bateria jest wymienna, co daje Ci możliwość rozszerzenia swojego zestawu o kolejną i wydłużenia łącznego czasu pracy urządzenia nawet do 120 minut. Odkurzacz jest bardzo lekki, z akcesoriami waży zaledwie 2,7 kg, dlatego bez wysiłku odkurzysz nim także zawieszone wysoko półki. A po zakończonym sprzątaniu możesz umyć filtry i pojemnik na kurz pod bieżącą wodą, by zapewnić higieniczną czystość. Urządzenie wyposażono w rurę teleskopową umożliwiającą regulację wysokości urządzenia, dzięki czemu sprzątanie będzie wygodne dla każdego bez wyjątku. Dopasuje się do każdego wzrostu. Elektroszczotka Jet Dual sprawdza się na każdym rodzaju powierzchni. Połączenie nylonowego i gumowego włosia zapewnia większą skuteczność czyszczenia dywanów oraz podłóg twardych, zwłaszcza że szczotka obraca się z prędkością do 4000 obrotów na minutę. Dzięki uniwersalnej budowie nie ma potrzeby ciągłego zmieniania końcówki w zależności od sprzątanej powierzchni, na każdej z nich gwarantując najwyższą skuteczność.
Mini elektroszczotka PetTool jest idealna do sprzątania sierści zwierząt. Jej kompaktowa budowa ułatwia manewrowanie i kontrolę w trakcie odkurzania, a konstrukcja z połączenia gumy oraz włosia zbiera nawet najcieńsze włosy i doskonale sprawdza się również w odkurzaniu mebli takich jak fotele czy kanapy. Do odkurzacza dołączono stojak na akcesoria. Nie musisz dłużej szukać odpowiedniego miejsca do przechowywania szczotek. Teraz zawsze będą pod ręką. Samsung Jet jest wyposażony w wyświetlacz LCD, który informuje o wybranym trybie, pozostałym czasie pracy, poziomie naładowania baterii, a także ostrzega o problemach w języku polskim. Wystarczy jedno kliknięcie, by włączyć odkurzacz. Nie trzeba trzymać przycisku, żeby pracował. Samsung Bespoke Jet to elegancki i innowacyjny odkurzacz pionowy, który oprócz rewelacyjnego designu jest lekki i ma dużą moc dla wygodnego i efektywnego sprzątania całego mieszkania z najwyższym poziomem czystości Samsung.